Witajcie, mamy tutaj Woodson Eko Ognisko. Nie ma tak targać drewno do lasu. Edycja taka survivalowa, niby takie malutkie. W zestawie są zapałki, drewienko i jakaś podpałka. Zobaczymy, czy da radę to rozpalić krzesiwem. Jak się nie da, to rozpalimy tym, co dali. Bo zanim zbudujecie domek, to warto sobie zostawić jedno miejsce, żeby można było tam wcisnąć krzesiwo. Zestaw złóż se sam. Z tego co widzę, a nie, jest jedno drewienko. Dobra, próbujemy. Dobra, można rozpalić to od krzesiwa, ale od razu zgasło. Więc ta awaryjna rozpałka nie jest jakimś tam idealnym czymś. Dobra. Coś tam się pali. Zobaczymy, czy ta idealna rozpałka będzie działała. Na razie coś się fajczy. No fakt faktem, kieszeni nie ciąży, jest zafoliowane dosyć porządnie, czyli nie powinno się tam nic dziać w wodzie. Jak widzicie, zaczął łapać to już ogień. Ło, ale daje po oczach. Więc, kurde, zobaczcie, ile to ognia daje. I to kosztowało chyba trzy złote.
Pokażemy tak. Opa. Więc czy warto za trzy złote? No można powiedzieć, że warto. Idzie zapalić od krzesiwa, w razie czego i się fajczy. Ale jak to Paweł powiedział, po co nosić drewno do lasu? Dobra, wrzucamy to do ogniska. Pozdrawiamy Was.